Cześć, z tej strony Bobi Games i to jest już ostatni odcinek na tym kanale. Jak widać, <clears throat> to jest moje konto. Nie wiem, czy on jest YouTube. To cóż, wejdźmy na nasze konto. No i Bobi Games, jak widać, aktywność dwadzieścia jeden godzin temu, osiem filmów. <clears throat> Strasznie dużo jest Bobi Games, kiedy byłem, znaczy chciałem sobie wejść na moje konto, znaczy chciałem pobrać mój filmik, jak mi wyszedł, a byłem na koncie kolegi, wpisuję Bobi Games, a tu mi się nic nie wyświetla. Nie wiem jak, na przykład FIFA World Bobi Games nic mi się nie wyświetliło. Nie wiem, jak moi mają widzowie mnie znaleźć, coś w tym stylu. Więc postanowiłem, że stworzę nowy kanał i nikt się jeszcze tak nie za-, nazywał. I nowy kanał nazywa się Ziv, Ziv, Ziv kropka P L. Tak, kanał jest taki, <clears throat> jak widać, żadny brak aktywności w tym czasie. Ale no tak, nagrałem filmik trzeci z FIFA World i nazwę go nadal trzeci, tylko no przy-, przyjmę y, FIFA World jest ta sama, te same konto, te same wszystko, ale no nowe po prostu jest, będzie nowe konto na YouTubie, ale odcinki będą pojawiły się te same, będzie też trzeci odcinek, jak powinno być. No więc tak, chciałem tylko tyle ogłosić. <clears throat> Będą filmiki też z Minecrafta, nie, z Minecrafta nie będą, ponieważ mi się nie chce nagrać. Yy, z League of Legends. Mam nadzieję, że już nie będą te głupie party, bo ustawiłem, że te piętnaście minut ustawiłem, nie działa mi. Więc nie wiem, na tym koncie, jeśli to ustawię i jeśli mi nie będzie działało, to ja nie wiem, po prostu będę szukał i tak dalej, po jakichś serwisach tam, nie wiem, we wszystkich tutaj w Google będę wpisywał, nie wiem, we byle co, ale żebym znalazł. No więc cóż, <clears throat> jak widać, to jest mój nowy kanał, więc tylko tyle chciałem ogłosić, więc cześć, do widzenia i czołem. Widzimy się w następnym odcinku z World oraz na nowym kanale. Cześć.